Choć z wakacyjnych urlopów pozostały już tylko zdjęcia i wspomnienia, to branża nadal liczy zyski i straty. Tegoroczny sezon po ostatnich latach tąpnięć był dla turystyki raczej udany, nie licząc nadbałtyckich kurortów.
Taniej po prostu jest wyjechać za granicę niż pojechać nad nasze polskie przepiękne, ale jednakże kapryśne morze. Ale generalnie myślę, że agroturystyka ma się dobrze, bo tak mówię jeszcze agroturystyka, zasadniczo trzeba już mówić turystyka wiejska, tak ona się bardzo rozwinęła.
Bo nie każdy chciał wyjechać na urlop od razu za granicę, a przez wysokie ceny w nadmorskich i górskich ośrodkach zyskała pozostała część kraju, w tym także Wielkopolska. I tego roku na popularności nie straciła agroturystyka. Jej renesans zapoczątkowała pandemia koronawirusa.
Pandemia COVID spowodowała to, że nagle wzrosło wielkie zainteresowanie terenami, które były jeszcze nieodkryte. Każdy chce znaleźć swoje miejsce, takie, które jest nietuzinkowe i właśnie Wielkopolska w tym zakresie jest znakomitym miejscem wyboru.
Pełna niezwykłych miejsc, ale i historii. Jedną z pereł w naszej turystycznej koronie jest Szlak Piastowski.
Tego nie ma nikt inny. Na ten szlak wydaliśmy ostatnio jako samorząd bardzo dużo środków. Dzięki temu zdążyliśmy ten szlak odbudować, wytyczyć nowy jego przebieg, oznakować.
Samorząd województwa od kilku lat promuje także Wielką Pętlę Wielkopolski, czyli szlak kajakowy.
Zostały pobudowane mariny, przystanie i staliśmy się rozpoznawalną marką na rynku europejskim.
Bo przyroda to nasz największy turystyczny walor, na którym można także zarobić. Coraz częściej dostrzegają to także władze samorządowe. Złotów na przykład stara się o nadanie miastu statusu uzdrowiska.
Mieszkańcy miasta, ale przede wszystkim turyści będą mogli na tym zyskać, bo my będziemy mieli zdrowe środowisko, w którym będziemy żyć i funkcjonować, natomiast osoby z zewnątrz będą do nas przyjeżdżać po to, żeby również się delektować tymi walorami naturalnymi oraz oczywiście kulturowymi.
W turystyce liczy się także różnorodność. W branży na popularności zyskuje hasło hotel dla wszystkich, czyli hotel dla nikogo. Rynek musi coraz bardziej wsłuchiwać się w zróżnicowane potrzeby klientów.
Nie możemy oferować usług wszystkim, ponieważ nie jesteśmy w stanie właśnie zaspokoić tych oczekiwań. Co więcej, trzeba przyjąć, że po prostu taka jest natura tego zjawiska. Ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, komu chcemy zaoferować te usługi, kto jest naszym gościem.
Ci zwracają uwagę nie tylko na wnętrza czy jakość obsługi, ale także na to, co znajduje się na ich talerzach.
Wśród tych trendów mamy przede wszystkim lokalność, mamy zrównoważony rozwój, mamy zero waste, czyli niemarnowanie produktów, zarówno jeśli chodzi o zwykłe gospodarstwa domowe, ale także jeśli chodzi o restauracje. Mamy sezonowość.
Choć to sezon letni jest najbardziej popularnym okresem urlopowym, to coraz częściej wyjeżdżamy też na kilkudniowe wypady w ciągu całego roku.